Kochani, dzisiaj trochę zmęczona po dwudniowym maratonie wykładowo-sesyjnym. Chciałam podziękować Wam bardzo za przybycie, za tak liczne uczestniczenie w moich wykładach. Szczególne podziękowania dla dziewczyn z Tychów. Mam nadzieję, że się spotkamy. Moniko, Zuziu i pozostałe dziewczyny, których imion nie pamiętam albo nie poznałam. Mam nadzieję, że się zobaczymy i spotkamy w najbliższym czasie. Mam do Was numery telefonu, będziemy się umawiać. Podziękowania też dla Adriana, szczególne dla Jakuba. Twoja pomoc przy nagrywaniu materiału z drugiego wykładu. Gdyby nie ty, to być może byłoby większe opóźnienie. I, i tutaj też takie przeprosiny, a właściwie wyjaśnienia, ponieważ no, organizatorów chyba troszeczkę przerosła ilość uczestników, bo było naprawdę bardzo wielu odwiedzających targi E Z O i GeoExpo, bo o tym spotkaniu mówimy. Ja miałam mieć trzy wykłady. Pierwszy niestety nie został nagrany, ponieważ nie dostałam informacji, że jest taka możliwość, a szkoda. Była też możliwość prezentacji rzutnika, więc po pierwszym dniu postanowiłam przygotować dla Was materiał taki bardziej poszerzony. No z kolei okazało się, że nie ma za bardzo warunków technicznych. W każdym razie, dlaczego nie odbył się wykład szungitowy? No niestety organizator nie zadbał o dyscyplinę czasową niektórych prelegentów i jedna z prelegentek szczególna gaduła. Wykłady miała fantastyczne, natomiast no, nie dyscyplinowała się czasowo i weszła czasowo w mój wykład. No przecież nie będę um, siedziała nad nią i pokazywała jej, że to jest już mój czas. O to powinien zadbać organizator. Stąd na wykład niedzielny dostałam od, od, od organizatora siedemdziesiąt minut, natomiast okazało się, że znowu ta sama prelegentka trochę tego czasu zabrała. Potem się pojawiły problemy techniczne i z tych siedemdziesięciu minut zostało mi czterdzieści pięć, stąd przykro mi, że nie mogłam dokończyć tego wykładu. Siła wyższa. Na przyszłość, dziękując organizatorom za wspaniałą tak naprawdę pracę, poprosiłam, żeby jednak osoby wpuszczające dbały i moderowały te spotkania, szczególnie jeżeli chodzi o przerwy między wykładami, żeby poszczególni wykładowcy mogli się przygotować, podpiąć, jeżeli mają jakieś materiały wykładowe. Myślę, że spotkamy się w kwietniu.
w Katowicach ponownie, jeśli nie z zespołem Delgrinu i z Komnatą Szungitową, ale myślę, że w kwietniu akurat będziemy chcieli wjechać wspólnie znowu na płytę Spodka, czyli Komnata Szungitowa w, po-, w Spodku po raz pierwszy. To taka nowość, czyli dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego kwietnia. Mam nadzieję, że spotkamy się w Komnacie Szungitowej. Na pewno ja postaram się być z wykładami, może poszerzę te informacje, także trochę tłumaczenia. No przepraszam w imieniu swoim i organizatorów za to, że nie, nie wszyscy słuchacze przybyli też na czas, ponieważ um, mimo że zmieniano mi grafik kilkukrotnie, tłumacząc to koniecznością wydruku ulotek, to ulotki też okazało się <laughs> były nieprawidłowo z terminami godzin i gdzieś nie wiadomo dlaczego mój wykład został wpisany na godzinę czternastą niedzielny albo na trzynastą. Pierwsze koty za płoty, <laughs> jak to się mówi. E, Także kolejne E Z O i GeoExpo w Katowicach dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego kwietnia. E, I jeszcze pomyślę, jaka tematyka, a może coś podsuniecie. E, Spotkanie w Tychach to dla grupy zamkniętej, chyba że organizatorzy zgodzą się, żeby gościć też kogoś z zewnątrz, to dam Wam znać, jaki będzie temat spotkania i kiedy, ale to muszę ustalić z organizatorami. Cudownych ludzi poznałam, jak zawsze zresztą w, w Katowicach na tych targach. Wymieniliśmy się kontaktami w większości. Być może poszerzyło się grono subskrybentów mojego kanału dzięki temu. Także wszyscy, którzy byli na tych wykładach i chcieliby coś więcej, to zawsze możecie komentować w postach. Co do nagrania z drugiego wykładu, ponieważ jakość dźwięku jest nie najlepsza, zresztą samo nagranie też nie jest najlepszej jakości i tak super, że udało nam się zrealizować nagranie chociaż tego wykładu, więc Tomasz teraz próbuje ten dźwięk trochę poprawić, czyli wydobyć mój głos, wytłumić szumy. No jest to taka mozolna praca, nie ukrywam. Co wkrótce? Przypominam, gościliśmy z Komnatą Szungitową. Ja postaram się w najbliższym czasie nagrać Wam taki materiał bardziej naukowy o szungicie, ale też mam dla Was do pokazania, jak wyglądają poduszki szungitowe w praktyce, ponieważ Natalia zaprojektowała poduszkę szungitową, wałek szungitowy, który może pełnić funkcję temblaka przy problemach z nadgarstkiem, może pełnić funkcję takiego kołnierza na stawy kolenio-, kolanowe, takiej opaski, może pełnić funkcję płaskiej poduszki, ponieważ jest zapinana, albo zagłówka przy problemach z bolącym karkiem.
I oczywiście tradycyjnie możecie ją położyć sobie na udach pod laptop, żeby ekranizować. Dziękuję za wszystkie po-, informacje potwierdzające skuteczność poduszek szungitowych, szczególnie jeżeli chodzi o właściwości przeciwzapalne i e, przeciwbólowe. E, co możecie zagu-, zakupić na obecną chwilę z produktów szungitowych, to powiem wkrótce. Teraz w telegraficznym skrócie do dyspozycji macie płaskie poduszki szungitowe w rozmiarze czterdzieści na czterdzieści, e, o wadze szungitu półtorej kilograma, wałeczki szungitowe z, wkład, z miękką wkładką, <laughs> które mogą też służyć za poduszkę o wadze dwa dwadzieścia kilograma, półtorej kilogramowe koszyczki z szungitem do uzdatniania wody, małe woreczki satynowe z drobnym szungitem do użycia w kąpieli wielokrotnego, dwadzieścia pięć złotych taki woreczek będzie i to jest limitowana seria. Płytki szungitowe w cenie stu złotych. Pojawi się teraz nowy produkt, o którym też będę mówiła, jeżeli chodzi o firmę Delgreen. Produkt o właściwościach, może zostawię to na osobne nagranie, ale będzie to pro-, produkt na problemy skórne, leczenie i gojenie ran, przyspieszenie tego procesu, regenerację skóry, ale też błon śluzowych, na przykład jamy ustnej. Ale o tym szerzej w kolejnych nagraniach, bo mi się rozgadała już siedem minut, a to miało być podziękowania. Także jeszcze raz wszystkim bardzo gorąco dziękuję za przybycie, za uczestnictwo w wykładach, za e, wsparcie <laughs> energetyczne i takie, taką życzliwość, którą, z którą przyjęliście mnie, taką ciepłą, serdeczną. Wszystkim nowo poznanym ludziom też dziękuję, bo też wnosicie jaką jakość w moje życie, też nową wiedzę, wymianę doświadczeń. Także był to owocny, ale bardzo, bardzo męczący czas. Ja dzisiaj troszeczkę się regeneruję po takich spotkaniach, gdzie jest dużo ludzi. Czuję się taka wyssana i trochę potrzebuję regeneracji. To tak jak po tych programach telewizyjnych, gdzie program całonocny, a potem ja mam dwa dni <laughs> regeneracji. Ale może to, że, że spotykaliśmy się w komnacie szungitowej, trochę ekranizowało i um, też może lepiej się czuję w związku z tym. E, Ormusy nadal są do dyspozycji, DelVitae jest nadal do dyspozycji, także możecie zamawiać. Ceny przesyłek, pamiętajcie, są zależne od wagi i realizacji, czy jest to w kraju, czy za granicą. Mam informację też od mojej Eluni z D P D, że będzie możliwość wysyłek do Stanów Zjednoczonych, natomiast nie ukrywam, że koszt tych przesyłek będzie wysoki, także nie wiem, czy jest to dla Was opłacalne, ale tak czy inaczej przy większych zamówieniach się to bardziej opłaca, więc jeżeli macie jakąś społeczność amerykańską, która będzie chciała zamówić produkty i się zrzucicie na jedną przesyłkę, a potem między sobą rozdysponujecie, to dajcie znać, bo padły pytania o możliwość wysyłek za ocean. Nie będą to przesyłki D P D, tylko D H L, ale ten sam dystrybutor będzie to realizował, czyli Ela, która ma punkt przyjmowania przesyłek, przesympatyczna, przecudowna kobieta, ale czekam jeszcze na informacje, jakie będą koszty dokładnie, no niemałe. Także jeżeli macie jakąś społeczność, to szczególnie do społeczności chicagowskiej, bo takie zapytania mam stamtąd, to dajcie znać. Pozdrawiam, buziaki i do wkrótce. Pa! I nawet koty czpioty mi pozwoliły teraz w ciszy nagrywać. Tylko ruch uliczny pozostał. To co? Mam nadzieję, jeśli nie jutro, to w środę nagrać Wam materiały o poduszeczkach. Wam pokazać chciałabym e, i zaprezentować, więc będę nagrywać pierwszy raz chyba z mojego magicznego domu na stojąco, żeby Wam pokazać, jak można nałożyć na nogę jak skarpetę albo jak takie getry e, te szungitowe wałeczki. To dla za- zainteresowanych. Pa!